Siemanko, witam wszystkich. W kolejnym odcinku zagramy w League of Legends. I razem ze mną dzisiaj jest Justyna, Kamruz,
Hej.
Siemano.
Micek i Łozłuba.
Siema.
Siema.
Teraz korki, nienawidzę. Kamruz, jakbyś uspokoił trochę klawiaturę. Okej, dzięki.
Nie ma za co. Zawsze do usług. Wiesz, że można mnie liczyć.
No wiem, dlatego poprosiłem, nie?
Kto gdzie idzie?
Ja na mida.
Okej.
Ech, nie lubię czarnych. Lucjanem to już też nikt nie gra chyba, co?
Ja idę topa na razie.
Przyciszę mikro. A nie da, nada się.
Co się dusisz, jak nie musisz. Mm, mm, mm.
Right.
Okej. Będę miał skin, ale fajnie, będziesz miał skina, ty.
Jeszcze to zobaczysz jakiego.
Kiedy nowe wlepy wychodzą?
Mm, ciężko mi powiedzieć, wiesz? Ale myślę, że w tym miesiącu jeszcze będą.
Dobrze. To ci znów R P doładuję.
<laughs>
<laughs>
A mi widzowie kupują skórki. Nie narzekam. <laughs> No, będę mieć kiedyś Katarinę.
Fajnie. A mi nie kupują.
<laughs>
Syny, nie?
Nie, bo ich po prostu o to nie proszą.
Ja też nie proszę, sami mi proponują.
Pewnie tak.
A ja nie odrzucam.
Ja, ja myślę
Pewnie nie.
Cóż miło z ich strony, nie powiem.
A D carry.
Pewnie.
Więc teraz wszyscy, co oglądają Nejmusa, macie mu kupić po jednej skórce.
Nie, kurwa, osiem i pół tysiąca skórek miał. Uuu!
Takiej pańskiej skórce, bo niedługo Dzień Zmarłych. <laughs>
To beka, chuju.
Justyna, gdzie idziesz? Justyna, gdzie idziesz?
Na supa.
O kurde, ja, ja D carry. <laughs> Boję się.
No chyba, że wolisz na supporta, to już nic, nie?
No ja D carry w ogóle nie gram. To ja wezmę już lepiej supporta. Że pod supporta też takie. Dobra, <laughs> spróbuję.
<laughs>
Justyna cię wykieruje, spokojnie.
Mam nadzieję, mam nadzieję.
No, pewnie.
To może skoro nagrywasz to nejmus, to ja udostępnię link na czacie. Bardzo go polecam. To jest osiemset dwadzieścia protipów od kolesia z diamentu, które, które naprawdę pomogą wam wybić się z brązu. Bardzo polecam.
A ja go zamarzę.
Polecamy wszyscy.
Nie no, ale naprawdę są bardzo dobrymi poradami, więc widzowie mogą się dużo nauczyć z nich.
Eee...
Po pierwsze...
To nie za dużo, żebyście nie byli gotowi.
Y... O, patrzcie, mówiłem, że nie widziałem Jinx i akurat jest.
No jest w każdej grze. A, no chyba, że jest zbanowana.
No co ty, ja od, kiedy ona wyszła nie widziałem, ty.
Oni mają fajne, nie, nie mają supporta. Okej.
Okej.
Jezu, jaki ona ma ryj straszny.
Okay. Jak ty?
No wygląda, jakby chciała kupę, a nie mogła i się tak zastanawiała, o co chodzi.
W ogóle, hmm, ciekawe jak to jest z supportem.
Okay.
Ej, ja chcę skina. Ja chcę skina.
Pewnie Lissandra.
No to... Myślę, że Aatrox bardziej, bo on ma ten doskok na botlane może.
Dobra. Wszyscy wybrani, idziemy się przekonać, kto jest supportem, ty. Ale Aatroxa to nie lubię, śmierdząca postać.
Ja będę go miał.
Fajnie. No ja będę miał blue buffa.
No jak mogę mieć dżunglera, ty to?
No nie wiem jak. Ej, to w końcu... To co, Lissandra jest supportem, nie?
Chyba jo.
Chyba że grają na dwa dekery.
Ten fanart. Fabulous.
O, famous?
Lissandra łapie fame. Te pozy, ten uśmiech.
L B. L B.
Dobra, jest.
Teraz ten.
Lesbijskie banany, hy hy.
Ty, ma sam urok.
Weź Kamruz, spokój naprawdę tą klawiaturę.
Jo. Ale będzie
Leżeć!
No.
Geirena zmienili. Oj, oj, oj. Ale będę napierdalał.
Hmm.
Czy w końcu chyba...
Już ty, Justyna już jej współczuje, ty.
Rzucamy.
Da, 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 da.
Ciekawe, kogo nam idzie. Mam nadzieję, że Kennena.
Oj, głową w drzewo.
Want another shot? I wouldn't want to leave things up in the air. Would you prefer the good cop or the bad cop? Want another shot? I wouldn't want to leave things up in the air.
Nejmus!
Ja tylko tańczę.
Would you prefer the good cop or the bad cop?
Oczywiście nejmus drugie był leci dla mnie, pamiętasz?
No co ty?
No co tu,
<laughs>
Nie zasłużyłeś.
najmocniej.
Masz krystala na manę, ty.
No super. Jestem, jestem, jestem
Tarczy ci.
Want another shot?
Dongerdingerem, to, mi, to jest wystarczający argument.
I wouldn't want to leave things up in the air.
Nigdy nie odmawiaj Blue Dongerdingerowi.
Ja mam smite'a, także luz.
Would you prefer the good cop or the bad cop?
Dam ci pierwszego, a drugiego ci nie dam i...
Nie, to mi nie pasuje.
Mi też nie do końca.
Na pewno byś sobie w dżungli poradził, nie? Bez niej.
Pewnie tak. No Malphitem akurat nie jest za trudno.
Bo z Kennenem będzie ciężko.
Lysandra, boom.
Mam nadzieję, że mi Reda nie podkurzali. Kogo nie mają? Aatroxa raczej nie. No i serio na dwa dekery grają.
No ja mam przejebane.
<laughs> Będzie wesoło, ten połk. Kogo mają w dżungli? Aatroxa, no to spoko.
No i co dziwko, że ci nie odda wujek Micek? <laughs>
O! O Aatroxie mowa.
O!
Dawaj go, dawaj go. Ja już jestem.
Ja pierdolę, jak mi ten Kennen wkurwia.
No jest pieprz. Ale chociaż Aatrox nie ma, Aatrox już nie ma pasywki.
Ty, dżungler, ty u mnie będziesz potrzebny często.
No co ty? Ja go nie złapię nawet. Jedę na bota, ej.
Okej. Oni w ogóle wardów nie mają. Zero.
Witamy na normalach.
No to dawajcie.
To lecimy. No.
Złap tego Twitcha. Zabiję Justyna go.
No flash.
<laughs> Jaki flash, Boże. Widzisz, nejmus, jak on cię nienawidzi? Chciał cię zabić tym flashem.
No, chciał ten... Zmiażdżyć mój umysł. Dawajcie.
Którego nie masz i tak tak.
Nie mów tak.
Przepraszam.
Jezu, ta współpraca.
Plus jeden, plus jeden do golda zapasywa. <laughs> Nie.
Ta współpraca.
To zaraz wygraliśmy.
Idę na byrby. Nie, tylko Micek na topie w pizdę dostaje bambus.
No jeszcze Aatrox.
Weź spierdalaj.
<laughs>
Nie mów tak do mnie. Już ci coś mówiłem na...
S S mid.
Pedały. Najwyżej będę trochę bez farmy.
Dobrze, że mnie fokusował ten turet.
No, bomby zginął.
O fuck!
Ten flash też był dobry. Wszystko widziałem.
Oj tam, zginął.
Ja nie, ja nie twierdzę, że nie.
<laughs>
A na szóstym dopiero, co?
Dawaj go. To trzeba próbować. Dobra, to ja sam go będę bił, a ty farm. O, to dobrze, że poszedł w tamtą stronę.
No
<laughs> Gościu se poszedł, kurde.
prędzej zginiesz nejmus niż coś zrobisz.
Mm.
Jak nie? Wpierdolę mu, ty. Obczaj. Widzisz, jak ucieka, tak się boi.
To pewnie dlatego.
No, bo się boi. Hmm. Mida też nie ma co gankować, ty. Żeby ją zgankować, to ja nie wiem, co ja bym musiał zrobić.
Mieć szósty level.
Albo z dwa szóste.
No. <laughs> Taki podwójny doskok, flash i kurwa ulti.
No. Nie no, dwa razy ulti bym chciał mieć.
Wystarczy poczekać, aż użyjesz swojego doskoku.
Aatrox schodził na bota, nie wiem, czy widzieliście.
Nie, nie widzieliśmy. Dziękuję za informację.
No ale już go winę.
Trzeba zaopatrzyć się w potki.
No. Wcale go nie widać było, że wraca. Czemu ja dopiero czwarty?
O Boże, Boże, dzieci.
Idę na bota, jakiegoś teamfighta zrobimy.
Wbij szósty.
Po co?
Teamfighta.
Znaczy szóstym twardą kupą.
Jak tam chemii nam idzie?
Easy.
Jestem.
I Sandra stoi w pierdziel.
LOL!
No ja mam trochę ciężko.
Tak schowałeś, że on... Oj.
Nic.
Ja nie flashowałem.
Nikt nic nie widział.
A on.
No i się narzekają.
No, tylko ten flash bez kitu był trochę, bo ja chciałem się do ciebie przyciągnąć tą tą.
S S.
No nie? To...
Nie, ale jak, jakbyś, jakbyś nie to bym zginął.
A... A mnie do, do tyłu cofnęło, ty. Nie wiedziałem na początku, o co chodzi tak do końca.
Zostałeś tak w pierdziel od Ungera. Smutne.
No, bo ty Kamruz kozak jesteś.
A.
<laughs>
<laughs>
Może jakiegoś Drake'a kminimy?
No.
O, nawet szósty już mam. Tylko fejda.
O Boże! Wystraszył mnie tylko. Typy.
Dawajcie tego Drake'a.
Za ile masz ulta?
Nadchodzę.
Mala.
O!
<laughs>
Wow.
Za ile masz ulta?
Ja mam.
I Sandra zmierza w tym kierunku przy... No nieważne. I po potrzeby potem.
Macie, zasmajtuję wam.
Jakby tu był Twitch, to byłoby trochę słabo.
No ty dasz radę chyba, co?
No. Bez problemu. Atak zmierza ku dołowi.
O.
Z Lissandrą.
No zapraszam chętnie.
<laughs> Donk.
No świetny grab.
I co, nie wiem, przyjść tam do ciebie na tego topa.
Oni chyba dalej myślą, że my robimy draga.
Robimy dragi, ty. Ja zrobię trochę metamfetaminy. Ale Thresh jako support jest strasznie wkurwiający.
No.
No obecnie jest jednym z najsilniejszych supportów.
Pach, pach, po ryju.
O.
Justy, Justyna jaki teacher, te, cheater, teacher.
Spokój się, Kennen. Oddychaj.
He.
Teacher.
Nie wiem, czemu mi się tak powiedziało, ty.
<laughs>
Ty jesteś przyjebany jeden.
Chyba się zjarałem.
Powinieneś się od niej uczyć.
Pewnie tak. Pewnie tak powinienem grać A D carry.
No to na trochę na ten level.
Dawaj go!
Pomoże.
Nie.
Jak mu się wjebałem z bani, człowieku, nawet nic nie, nie wiedział, co mam powiedzieć.
To wiem. No, spierdalaj od mojej farmy.
No co ty, nie mogę.
Gościu przyszedł, kurwa, spierdolił.
No, przyzwyczaiłem się, że zabieram farmę ludziom.
Dziękuję.
No jasne, luz, lu, luźno.
Twitch, what the fuck.
<laughs> On mnie tylko straszy zawsze. Chyba chyba nie zabije, no. Bez przesady. Idę z tego minęło.
Nie się.
Trzech nam idzie.
Czterech, pójdzie atak jeszcze.
Przydałby mi się smite, ty.
Idzie.
Twitch jest na hita.
Wow, the place.
Nice.
Trzysta hita, legend.
Wow.
Fuck!
Nothing to do here.
Kamruz zabij!
Będzie miał pasywkę. Boom, stun na ryj.
O!
Jej, Donger!
Patrz, patrzcie teraz na nejmusa, pa, pa.
Ej, mózg wkracza do akcji.
Pa. Nejmus nie wie, co jest grane, pa.
No jo, zjarałem się.
Oj, nie miany. Nie ogarnąłem na W. Mój błąd.
Tak się napizgałem, że nie wiem, o co chodzi, ty. Mózg mnie boli, jak gram w Lola, ty.
A ty go masz w ogóle?
No, no nie. Dlatego to dziwne, ty.
No właśnie.
Mnie jednak boli.
Dlatego cię boli, bo go nie masz.
Przeciążony.
Hmm. Zobaczymy, Micek, jak wpadnę tam do ciebie, ty.
No wpadnij, wpadnij, bo mnie wkurwia jeden.
Ja nie mówię o topie, mówię o Gorzowie. <laughs>
Zapraszam wszystkich <laughs> na grilla.
Całej bety.
Miałbyś trochę gości.
No, trochę zajebania.
O, Aatrox. Chyba zmierza w moją stronę.
On kupił warda na topa?
No. Duno.
Komenda.
To coś tam kładł, ale myślę, że za
Dobra.
Dawaj.
Jinx, Aatrox, więcej was!
Co ten Twitch?
LOL! LOL!
On jest szalony.
Nie mam ulta, ale... Ogólnie chujowo. Ogólnie spierdalaj, głupku.
Dojeb chociaż ty. Ciota.
Mm, Jinx poszła... Znowu na E, ult pole poleciał w stronę topa, na górę biegnij.
A te ulti Jinx, ona nie jest celowana, ona po prostu leci po linii prostej, nie?
Ult tylko nie stunuje, ale zadaje w cholerę obrażeń.
Aha. A też przez wszystkie ściany przychodzi normalnie.
Tak.
Gdzie ona to ulti rzuciła?
Właściwie to każdy skill oprócz Nautilusa przelatuje przez ścianę.
Nautilus też przelatuje przez ścianę.
<laughs> Nie.
No jak nie, kurwa? On tu ścianę taranuje, ona się przewraca.
Ja, ja tak mówię.
Nikt mi nie będzie życia układał.
Tak mówi Hekari. Tylko czemu ten Twitch ma piąty? Jest zero sześć.
Czemu nie jest kurwa dżungler to coś?
A, bo Justyna. Dobra. Idę na tego topa. Jest dwadzieścia sekund do multi.
To jest... Pyszku.
Szulta zaraz?
Boom.
piętnaście.
zero siedem Twitch. Ty mendo! <laughs>
Ej, nie, harasowałem tą. Sorry. To nie, nie było to specjalnie.
O Boże. Już myślałam specjalnie.
Nie.
Kenena.
Szybko.
Masz ulta?
Patrz teraz, pa!
Nie poradzę, sorry, naprawdę.
Tam mnie będziesz <laughs> harasował, Boże. Tego...
<laughs> Ale dostali w pierdol. <laughs>
Nie bać frajerów.
O, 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 o. Ale chujowo Garen bije teraz. O!
Ledwo co ten miecz podnosił, ty.
Dobra, to się nie
Dlatego ma taki zajebisty atak speed.
No cóż, lepiej niż gdyby z pięści walił jak ostatnio. Mam wielki miecz, walnę mu z piąchy.
<laughs> Bo na chuj mi miecz, nie?
Mie miecze są dla leszczy. Nie wiem, czy wiecie.
Gdy... A, dobra już.
Jakiegoś Drake'a można zrobić.
No może.
To zrób, Kamruz.
E, nie mam dwóch wież, nie dam rady.
Interesuje mnie to.
Ja maksuję wieżę na koniec.
Fajnie.
O, idą po mnie. Nie.
To ty idź po nich.
O, idzie, jest Kennen, pora go zabić.
To jest straszne. O! <laughs>
Dobra, wszyscy tutaj idą, więc...
Aatrox na siódmym.
Dawaj.
Idę im najebać.
Ultem go.
Ale tu wieża jest, uspokójcie się. Oddychać, teraz.
Jeb.
O.
<laughs>
I tak w klatkę wpadł. Ale miły Kamruz fragi
Ten traf.
Wow.
podpierdalaj.
Mam Medjaya.
Patrz jak ich zajebał.
Dawaj za dziesięć sekund ultem.
Ja mam za dwadzieścia. O Boże, co to było, stary?
Czemu na flesza użyła?
To mogłeś rozjebać wieżę, bo ja, ja się kręciłem. No dobra, no jak chcesz, to możesz fragi brać. <laughs>
Biorę co moje, ty. A resztę zostawiam potomnym.
Chodź mi pomóż, bo mój miecz to się ledwo rusza, ty.
Nie, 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 ja chcę blue. Masz minusów pełno, ty.
Co ma wyprawia?
Całe dwa.
Dwa. <laughs>
<laughs>
Zajebania.
Okej.
Amros!
Słucham.
Kupa.
Wiem.
Już się kameruje.
Wiem.
Kurde, W! A, zdążyłem, ale niestety.
Fuck!
Nie. Nie.
Dobra, dla mnie worth it. Więcej staków.
<laughs>
To jest...
Da-dum, da-dum, da-dum.
The place.
No, te pejsy.
Bym sobie kogoś zabił, ty. Bo nuda.
Może Dragona.
To ty bij dragona, ja zabiję ludzi.
Okej.
Ja go pilnuję.
Nie.
Ciekawe, czy ktoś idzie do mnie z ich tych.
No na pewno.
O, przyszło.
Dobra, pomogę ci, żeby nie było.
W ogóle ta farma przeciwników. What the fuck, co jest? zero osiem dwieście dwadzieścia dziewięć hitów, pozdro.
No bo...
<laughs> Bądź supportem.
Bo, bo Justyna, ty.
A ludzie mi nie wierzą, że na normalach jest e, brąz sześć.
To jest kurwa, plastelina piętnaście.
E, <laughs> Mój.
Sio.
Ale nie, serio, większy poziom spotykam na brązie pięć. To jest smutne.
Nie wiem, ja nie wiem, bo tam nie gram.
To jest smutne, widzę dwa fragi na dole.
Aż całe dwa? Tej to tylko z ulta pojedź, ty.
Teraz będzie tak.
Nawet nie. Zobacz, ty. Co się dzieje, ty, jakie kombo dostał się na japę, ty.
Okay.
Teraz pewnie poszedł do kąta płakać.
Dobry flash, dobry flash.
Bajtuj ich, Kamruz, bo ja pędzę.
Ja z Justyną rozumiem się bez słów po prostu.
Mm.
<laughs>
Po ultach po prostu.
O, o, nie tą stroną pobiegłem, ale dobra, przejdę se. Dobra, uspokój się, oddychaj.
Dobra.
Dobry ult.
No wiem. Taki taktyczny, żeby poszedł w prawo. Chciałem go odsunąć od respa swojego. <laughs> Powiedzmy.
Jeb, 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 i jeszcze raz, jeb.
Ciekawe, czy... Ej, ty go nie zapałeś?
Zostaw.
Jak widać.
Mi się wydawało, że dostał.
E, on skoczy, a wtedy jest nietargetowalny z tego co wiem.
Ale to my gramy, także wszystko jest targetowane.
Dobra, no to ja zbijemy wieżę.
Po ulti. Ej, czemu tu się teleportuje? Boję się.
<laughs> Na wieżę, nie? Tak, jeden. E, ultuj ich.
Czym kurwa masłem?
Boom.
No bo ja nie mam życia.
To nie twoja wina, że jesteś no life'em, to, twoja, to wina twojej mamy, że ci kupiła komputer.
<laughs> Dawaj Justyna.
Fuck!
Jeb, jeb.
O, dobrze, że wpadłaś na fontannę. To całkowicie dobry pomysł.
O.
Patrz go, o.
Ojeju. <laughs>
To chyba koniec.
No już nie.
Chyba tak.
To już jest koniec, nie ma już nic. I wszyscy poszli, ult już jest. Ulti! No ale śmieć!
Oj.
Czyli...
Zajebał taga.
Skończyliśmy przed dwudziestą minutą, wiecie o tym.
Jesteśmy fajni.
G G.
I to by było na tyle. Taka była runda. Tu jest tabela. I ze mną była Justyna.
Ej.
Był Kamruz.
Siemano.
Był Micek.
Siema.
No i Rozruba.
Siema.
Pozdro.